Siemano, wiecie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli Skiro. No i zanim przejdziemy do dalszej części filmu, zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem. Pamiętajcie też o łapce w górę. I jeżeli nie używacie jeszcze kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to teraz zrobić. No i jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy. No i słuchajcie, na samym początku wyląduję sobie na sklepowej sadybie i ogólnie mam taki plan na ten odcinek, aby znaleźć wabiki, rzucić je tak jakby koło siebie, a później udawać jednego z tych botów. Będę chodził tak jak te boty i robił wszystko tak jak one, ale jak jakiś przeciwnik do mnie przyjdzie, to wtedy postaram się go zlikwidować. Mam nadzieję, że się uda. Już kiedyś coś takiego zrobiłem, tylko niestety nie miałem włączonego nagrywania chyba, więc wam tego nie pokażę. O, i mam wabiki. Nice, to mi się podoba. I za chwilę spróbuję to właśnie zrobić. Dobra, skrzynka kolejna. Tu jeszcze famas. No nie najgorsze tej temy, bo pompa jest, a to najważniejsze. Tutaj kolejna skrzynka nade mną. Co będzie w środku? Granaty kolejne, ale już mam ich sześć, więc nie zbieram więcej. Tu jeszcze skrzynka i nie ma małych potek nadal, okej, więc muszę wypić tą dużą, żeby nie zginąć na trzy hity. Dobra, jeszcze biorę te granaty i idę w stronę tamtych strzałów. Oni są chyba tutaj, tak! Są tam ziomki, więc wyrzucam wszystkie granaty. Może akurat jakimś fartem zrobię fraga, czy coś w tym stylu. O, o! Tak, zrobiłem fraga, nice, udało się. Widzę, że P M jest, nice. P M a to ja z chęcią sobie zabiorę. Jeszcze zielona pompa i lecę tam, do przodu. Ej, ziomek coś rzuca jakieś pudła, dobra. Udaję bota. Biegniemy do przodu jak te boty. Dobra, dostał hita. O, o, co ja robię, co ja robię? Ale dostał teraz głowy. No powiem, że te udawanie wabików nie było takie proste. Niestety. O, ma C cztery. O, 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 o. No i mnie zabił. Miał siedemnaście H P. Tak całkiem szczerze, to mogłem na luzie zrobić tego fraga w poprzedniej gierce, ale nie mam pojęcia, co poszło nie tak. Dobra, tym razem wylądowałem sobie na farmie. Czy ja znowu znajdę wabiki? Mam nadzieję, że tak. Tutaj jeszcze skrzynka na górze, tam są C cztery w ogóle. Jeszcze jakieś granaty, M K. A wabików brak. Pewnie będzie tak, że jak potrzebuję tym razem wabików, to ich nie będzie. A jakbym ich nie potrzebował, bym grał normalne gierki, to cały czas bym je znajdował. Tam jest bardzo duża bitwa, zaraz ja będę mógł pójść, tylko jeszcze zbiorę jedną skrzynkę i zaraz tam zasuwam. Dobra, uwaga, znowu brak wabików. Tutaj ktoś się chowa. Zaboksował się, więc chyba trzeba tam podbić. Biorę C cztery i lecę tam. Jedna C cztery, druga, trzecia i rozwalam wszystko. Mam fraga, nice. Czy oni mieli wabiki może jakieś? Nie, nie mieli. Tym razem sprawdzę, czy wszystko jest załadowane, a nie tak jak w poprzedniej gierce. Tak, wszystko załadowane i teraz mogę lecieć dalej.
Jeszcze tylko zlutuję tą skrzynkę i znowu brak wabików. Tutaj jest kolejna skrzynka i... no, standardowo nic nie ma. Może chociaż tutaj coś będzie. Czy też nie? No też nie. Kolejna skrzynka i znowu brak wabików pewnie. No proste, że tak. A tutaj? Też nie ma wabików. Dobra, ja zawijam z tej farmy i lecę na sam środek strefy i może spotkam i zabiję gracza, który właśnie będzie miał te wabiki. Mam taką nadzieję przynajmniej. No słuchajcie, przebiegłem dosłownie pół mapy, zostało czternastu graczy do końca, a ja nadal nie znalazłem żadnych wabików. A naprawdę otworzyłem dużo skrzynek. Czemu to jest takie trudne? No nie da się ich znaleźć. Więc może spróbuję zabić tego gracza. A może on będzie miał wabiki, czy coś w tym stylu. Dobra, ja tam lecę na launchpadzie. Tu jest nawet dwóch graczy, okej. Szkoda, że teraz nie mam C cztery. Bo jest dwóch ziomków pode mną. To ja może sobie jeszcze otworzę skrzynkę, jak oni tam kampią na dole. Może tutaj coś będzie. Nie, nie ma. A jest jeszcze jedna, piętro wyżej, okej. I tutaj też nie ma wabików. Super. Nie no, trzeba któregoś podjechać, nie ma co. Ale to chyba nie będzie takie proste, tak mi się wydaje. Jeszcze drugi tutaj do mnie strzela. To ja próbowałem jednego podjechać. Aha, czemu ja rzuciłem apteczką? Chciałem strzelać. Zbieram moją apteczkę. Dobra, mam drugiego gracza. Czy któryś z nich miał wabiki? No oczywiście, że nikt tego nie zbiera. Wziąłem jeszcze helikopter i spróbuję otworzyć teraz dropa na szybko. Może w środku będą wabiki? Czy jakoś tak? W sumie nie wiem, czy w ogóle to jest możliwe, żeby właśnie tutaj w zrzucie były te wabiki. Nie ma, dobra. O, tam widzę jakiegoś gracza, buduje się. Spróbuję go teraz podjechać, chyba że on zacznie do mnie strzelać. Tak, strzela już. Witam, dostał H P. O nie, o nie, co? Aha, dobra, on miał tego Oscara mitycznego. To dlatego mi taką serię sprzedał. Następnym razem będę pamiętał, aby nie raszować graczy helikopterem, ponieważ może się to źle skończyć, tak jak w poprzedniej gierce. A tym razem wyląduję na potnych piaskach i liczę na to, że w końcu dostanę te wabiki. Dobra, pierwsza skrzynia i są miny, okej. Dobra, sprzedałem mu hita jednego. A rzucę mu tą minę tam. I mam fraga, nice. Tutaj będzie kolejna skrzynka i uwaga, otwieram to. Jest P M, okej. Przed chwilą słyszałem strzały na hotelu, więc chyba tam pójdę zaraz. I tam też się ktoś strzelał przed chwilą. O, tam się strzelają, dobra, biegnę tam.
Jeszcze mam pompę, okej. O, jeszcze ktoś do mnie strzela z pleców. Po prostu super. Rzucam tutaj miny na wszelki wypadek. I się chowam. No i zginąłem. Spróbuję jeszcze wylądować na agencji, może tutaj uda się znaleźć wabiki. To jest po prostu niemożliwe, żeby one nigdzie nie leżały. Dobra, tutaj mam launchpada. Tutaj będzie skrzynka przede mną na lewo. Ale tu jest strasznie głośno na tej miejscówce. Mam M K. Jest jakiś gościu. Dobra, mamy go. Tutaj nic nie ma, nie ma. Jeszcze tu jest kolejna skrzynia do zebrania. Proszę bardzo i... Są wabiki w końcu! Ile można było na to czekać, więc wypiję teraz potki i będę udawał bota. Tylko muszę poczekać, aż zrobi się trochę tutaj spokojniej, albo w ogóle pójdę z agencji, ponieważ jednak pomagiem, że będą do mnie cały czas strzelali. Bo oni wiedzą, że ja nie jestem wabikiem, ani botem, więc chyba lepiej będzie po prostu pójść sobie na salty. Tutaj nikogo nie było na tym domku, okej, jest nawet skrzynka do zebrania, więc może trafię na pompę. E, nie no, oczywiście pompy nie ma. Może tutaj będzie coś ciekawszego, na przykład Scar, witam. Ale się tam strzelają w ogóle na ceglaku chyba, albo na niebieskim domku. Ostatnia skrzynka i tam lecę, tylko zobaczę, co tu będzie i jest lepszy P M, no nie najgorzej. Chyba jest ktoś na dachu, właśnie, jest ziomek na dachu. Ja spróbuję wbić tutaj do środka, do domku i zaraz rzucam wabiki. Tylko on raczej tu nie chce przyjść, tak mi się wydaje. Chyba jest teraz na pierwszym piętrze, tutaj. Tak, jest tutaj. Rzucam te wabiki i próbuję go teraz podjechać. O nie, chyba się nie uda, bo on jest teraz na dole. No i zabił mnie pompą, zostało mu dziesięć H P.